Siemanko, witam was wszystkich w długo oczekiwanym odcinku Kwadratowych Przygód. Przepraszam, że tak długo go nie było, ale najpierw miałem małe problemy z frapsem, później, a później mi się nie chciało. To jak widzicie, mam diaksowe rzeczy. Znalazłem diaksy i znalazłem drugi mob spawner z superbonami w książkach. I były w nich dwie miksturki leczenia dwa. I ta zbroja, widzicie, na wykończeniu. Więc zrobimy sobie złotą. Małe ulepszenie. A później yy, pod, nie, nie pod koniec, tylko za chwilę pójdziemy pozbierać drewno. Gdzieś, o, akurat dwadzieścia cztery. Starczy nam na seta. Pyk. Pyk, pyk. Mamy butki nogawki. Kask. To najważniejsze. Myślałem, że mi zabrakło. Aha, to zdejmujemy stary secik. I mamy nowy. Teraz jesteśmy zło, ze złota. Pobrałem sobie rejs minimapkę, żeby zaznaczyć dom. Pójdziemy jeszcze spać i dopiero rano wyruszymy. Wyruszymy na przygodę. Ja, jak chyba już wiecie, Rezi organizuje losowanie. Biorę w nim udział i mam nadzieję, że wygram. Trzyma, trzymajcie kciuki. Może jakąś fajną gierkę wygram i nakręcimy razem. Wiem. Ten port jest jakiś dziwny. Będę musiał zrobić nowy. Dobra. Płyniemy gdzieś. Gdzie by tu popłynąć? Hmm.
Widzę jakąś wyspę number two, ale wolałbym dżunglową. Ciekawe, jak się owinąć, żebym na nią nie wpadł. Bo płynę dwieście pięćdziesiąt osiem, czterysta pięćdziesiąt dziewięć i osiem dwadzieścia osiem dwa jeden na godzinę. Więc mogłaby być katastrofa. Hmm, kilka mandziów. O, wypróbuję dla was nowy, nowiutki mieczek. Creepery idą na dwa ciosy. Spoczko. Siekierą go rozwaliłem. Coś, coś, coś. O. Łódeczkę bym stracił. Krowa ma dziesięć, dziesięć żyćka. O, no wali gdzieś tak. Przynajmniej dziesięć. Albo osiem. Już jesteśmy trzysta metrów od chatki. Troszkę blisko. Chyba ten odcinek podzielę na dwie części. Żeby było fajnie. Chciałem gdzieś dalej popłynąć jeszcze. To dalej, dalej, dalej. Może by tak zrobił domek letni, gdzieś tak w oddalonym miejscu. Fajne, fajne by było. Powiedzcie, co wy na to. Co to? Jakaś mini chińska wyspa? A nie, to w wodzie. Dobra. Co to sama woda? Co ja za safe stworzyłem z samej wody? Ofa, bagna. Zanieczyszczona woda. O, można już rozwalać łódką linię, to spoczko. O, o, o. Jedzie, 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 jedzie. Brawo, gdzieś. O! Ale fajnie. Ajajaj, no łódka, dlaczego mi ty tak ucieka? Zła łódeczka, zła. Winda. Dobra, spoczko mamy. O, wioska N P C. Studnia. Made in China, zapewne.
To idziemy tam. Idziemy. Oby był domek kowala. O! Marchewki! Dobra, mam trochę miejsca w ekwipunku. Nie, ziemniaczki. Zżytko. Właśnie, zapomniałam zrobić plantację. Ale to w następnym odcinku zrobimy. Tam trzcinę posadzę. Przydałoby się książeczek pozbierać. Pozbieramy sobie książeczki. Trochę się zdobimy. I już planuję zrobić większą chatkę. Bo mam taką strasznie małą. Wszyscy, wszyscy mi mówią, przynajmniej z kolegów. Fajna, mała chatka, przytulna przynajmniej. Ale mi się nie podoba. Ja muszę coś w niej zmienić. Bo się zdenerwuję. Dobra. Zobacz, ile jesteśmy od domku? Prawie kilometr. Dobra, idziemy. Go, go, Power Rangers. Ty, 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 ty. Ja muszę zrobić. Normalnie K S W z piaskiem. Drzewko rozwalam na hita. O, ścinka mała. Duża ta pustynia. Sahara numer dwa. Albo sto... O, o, co to miało być? W T F X D? Czekajcie, zobaczę, ile już nagrywam. Dobrze. Już. Ścinamy sobie trochę drewienka. Chciałabym białe. Czy wy, te, wy też uważacie, że białe najładniejsze drewienko? Najładniejsze. Przynajmniej dla mnie. Fajne drewienko. Mhm. Dobra. Pościnamy jeszcze trochę drewienka. Przepraszam. Dobrze, już jestem.
Ścinamy, ścinamy. Zaznaczymy sobie na mapce lasek. Fajnie, fajnie, fajnie. Ciekawy lasek. Chociaż wolałbym dżunglę. Ale jak dają, to bierz. Ostatnio mi się dobra historia przytrafiła. Że wam opowiadam. Kolega zgubił kluczyk, prawda? Bo mamy szafki w szkole. Pożyczyłem mu ten kluczyk. I jak mu pożyczyłem, to akurat ja w ten dzień nie potrzebowałem kluczyka, bo nie miałem co zmieniać, to mu pożyczyłem i miał mi po lekcjach oddać. Bo tam miał jeszcze piłkę czy coś do przechowania. To po lekcjach <clears throat> myślałem, że już mi oddał kluczyk, jak wracałem. Patrzę, jestem przed domem, myślę, gdzie mam kluczyk? A, i dzwonię do kolegi. Oddałeś mi kluczyk, a kolega, no nie. A masz go gdzieś? A on, no nie mam, nie mogę gdzie znaleźć. Na drugi dzień przychodzimy do szkoły. Musiałam zadzwonić po tatę, żeby mi otworzył dom. To przychodzę do szkoły i idziemy do sprzątaczki. Otwiera, otwierają naszą szafkę. Dobra, powyjmował sobie rzeczy. Prawda? Yy, te, to jak wyjął, już na drugi dzień przyniósł kluczyk. I, i mamy polski. Wiecie, co się okazało? Że on ani nie schował kurtki, bo on tam miał głównie kurtkę schować. A tam piłka to mniej ważne rzeczy. To ani nie schował kurtki, a w kurtce miał kluczyk. Dobrze, jestem już. To nie wiem. Może na razie zakończymy. Mamy stak drewna. To widzimy się w następnym odcinku albo w następnej części tego odcinka. Narka!